Dzień dobry, ja jestem Wojtek.
No.
To na przykład jest... To jest... Jak to się nazywało? Westin, tak? Taki złoty. Na przykład. To jest takie, co jaskółki dwie. Wiecie? Takie dwie jaskółki. One są podobne do tych, ale nie za bardzo. Zobaczcie, to ja mam takie dwie, a to jedna. Bo tu różnią się. Sami zobaczcie. Mam takie dwie. Mam takie dwie. I znowu dwie. Takie same są prawie, ale różnią się troszkę. Tak, a to co to jest może być? Ciekawe co to. Zgadywanie.